Słuchajcie, plan jest taki, że strzelę mu małego donata w wysokości, myślę, dwóch, trzech złotych z wyzwaniem, że jak przypali gumę, no nawet, wiecie, ruszy mocno i wiecie, zapiszczą opony, on nie musi kręcić bączków, to mu wysyłam pięćdziesiąt złotych od razu, więc myślę, że to jest łatwe. Poza tym on ma manualną skrzynię biegów, nie automata, także tutaj myślę, że nie będzie to problem. Kurwa, nie wysyłają mi linka do donate'ów, dobra, zaraz się wkurwię i nie dostanie w ogóle. Patrzcie, gdzie on w ogóle jedzie, on, nie wiem, on po jakimś pasie startowym chyba jedzie. Dobra, nikt jeszcze nie sprawdził, więc będę pierwszą osobą, która to sprawdza. Zobaczymy, czy donaty działają. Wziąłem linka spod jego poprzedniego live'a. Ja pierdolę, popatrzcie na tego donata. Jak spalisz gumę, to wyślę ci pięćdziesiąt złotych. Wystarczy, że opony wydadzą pisk. Dobra, ale wysyłamy, żeby było pięć złotych. W ogóle zaktualizowało się coś i teraz jest y, normalnie donate na PayPalu są jako darowizna. I teraz normalnie musisz y, zaakceptować, że dajesz darowiznę też na PayPalu. Może w końcu PayPal nie będzie mnie opierdalał z pieniędzy, które dostałem i ktoś je wycofał. Potem ja mam przejebane i ja mam płacić za to. Dobra, zobaczymy, czy donaty działają.
Ale chyba jak nie ma na mnie pokazane, to chyba nie
Chwila prawdy, chwila prawdy. A jeszcze przed całym odcinkiem chciałem was oczywiście zaprosić bardzo serdecznie na stronę Keydrop albo Keydrop, jak to woli. Mamy dzisiaj trzy tysiące, więc możemy się trochę pobawić. Tą zabawę umożliwi nam nowy event. Mamy też event, gdzie możemy zacząć w sumie rok szkolny, bo zaczął się rok szkolny. sto osiemdziesiąt złotych, sto dwadzieścia, tutaj minusik, ale zaraz przechodzimy do skrzynek premium, bo tu już mamy skrzynkę po sto złotych, pięćset złotych razem wydane, no i mamy czterysta siedemdziesiąt, więc też lekki minusik, ale mamy jeszcze najdroższą skrzynkę z tego eventu, którą zaraz sobie sprawdzimy. Jak na razie jeszcze otworzymy sobie resztę skrzyneczek. No jeśli chodzi o te tańsze skrzynki, to nie mamy szczęścia, nie mamy dziś szczęścia, ale uwaga, teraz otwieramy pięć skrzynek za dwieście złotych i mamy tysiąc siedemset złotych. Także jak widzicie, mamy już profit siedemset złotych, ale ja jestem mega ciekawy tych szkolnych, bo tam mamy skrzynkę za pięć stów. Na razie otworzymy sobie te tańsze. Jak na razie z tych tańszych, no to wiadomo, że blisko zera. Czasami proficik wleci, teraz proficik dwadzieścia pięć złotych wleciał, więc jest to spory proficik. O kurwa, leć, dobrze. Słuchajcie, zrobiłem takiego szybkiego upgrade'a i sobie wyciągnąłem karambita, lorkę. Jako że mamy naprawdę duży profit, bo mamy już z dwa tysiące profitu, to bez problemu możemy pięć skrzyneczek otworzyć. Spodziewałem się, że albo będzie profit, albo że stracimy. Mamy dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt, skrzynki kosztowały dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Dobra, trzy skrzyneczki jeszcze wlatują i wleciały trzy skrzyneczki. I dwa i pół tysiąca tym razem. No, powiem wam, niesamowity proficik. Uda się, uda się.
Stój, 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 stój! Dobrze, mamy to, słuchajcie. Kolejny itemek i mamy... Ja pierdolę, pięć tysięcy. Ale jako że mamy nowy event, to ja teraz otworzę sobie karty, w których jak widzicie, no nie ma za dobrych skinów, więc pójdziemy sobie po coś lepszego. Tutaj już za pięć tysięcy coinsów mamy trzydzieści złotych, skin za trzydzieści złotych, a tutaj już za dwadzieścia pięć tysięcy coinsów mamy o wiele lepsze skiny. Jeszcze jeden, bo mnie kusi. I wszystko to w granicach dwustu złotych, wszystko w granicach dwustu złotych. Zostało nam jeszcze osiemdziesiąt trzy tysiące. Ja w ogóle wybrałem drużynę ognia, grając na Keydropie, otwierając skrzynki, przechodząc do eventu, który aktualnie trwa. Możecie sobie wybrać, czy jesteście w drużynie ognia, czy w drużynie wody. Te dwie drużyny rywalizują ze sobą. Jak widzicie, drużyna ognia jak na razie wygrywa, czyli moja drużyna wygrywa. Właśnie tak miało to wyglądać, słuchajcie, zrobiliśmy upgrade'a na A W P za siedem tysięcy i tym miłym akcentem zapraszam was jeszcze raz na stronę Keydrop, na której macie waluty eventowe, możecie zdobywać walutę, którą wymieniacie potem na skiny, możecie również zdobywać darmowe złoto, za które potem otwieracie skrzynki, także naprawdę na Keydropie macie mnóstwo możliwości zdobycia darmowych skinów. Ja właśnie zdobyłem A K czterdzieści siedem za pięćdziesiąt złotych, a tak naprawdę wydałem na to dwadzieścia tysięcy złotych monet, które były darmowe, które zdobyłem za wykonywanie zadań. Kurwa, jeszcze bym zajebał jakiegoś upgrade'a. O, takiego kurwa fistaszka bym sobie wziął. Niech się zakręci wola Boża, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Tym miłym akcentem możemy skończyć. Ja właśnie z trzech tysięcy zrobiłem dziesięć. Dziękuję, życzę wam miłego oglądania dalszej części filmu.
I działają, tylko że nie widać treści donate'a.
Mariusz Krawężnik.
Iwona, o, jest Iwona.
Jak spalisz gumę, to wyślę ci pięćdziesiąt złotych. Wystarczy, że opony wydadzą pisk.
<laughs> Mariusz Krawężnik, zaraz się zrobi dla ciebie, tylko pojedziemy pod parking.
Nie no, nie wierzę w to.
I tak wątpię, że będzie pięćdziesiąt złotych, ale zaraz palimy. No był Drag Race'ik przed chwilą z Sadkiem.
O, wątpi, wątpi we mnie.
Dziękuję za pięć złotych. Jeszcze widzę, że nie, nie było widać treści, ale przeczytałem.
Wątpi we mnie, ja już... Ja już przyszykuję tego donate'a, ale to jest za grube. <laughs> Jak on to zrobi, to wpadajcie wszyscy, bo miałem przetestować, czy wszystko działa. Tak naprawdę to chyba będzie jeden z najlepszych osób, które zdonatowaliśmy w tym odcinku. Donatowania widzów. Dawaj na ten parking, stary, dawaj na ten parking.
Wygląda spoko. Może nie ma dużo mocy, bo tam jest największy
Dobra, czekajcie, wysyłam mu donate'a kolejnego.
piątkę. O.
O, nic nie widać, ale chuj, słychać, to najważniejsze.
Gdzie ten parking?
Już dojeżdżamy, pięć minut.
pięć minut?
Kurwa, nie wiem czy...
Jezus, jak już dziesięć minut siedzę. No dobra, no poczekamy, no. A w tym czasie przejdźmy sobie po prostu może do kolejnej osoby, do pana Piotrka, który gra aktualnie w Valoranta chyba, więc wyślemy mu donate'a, tak jak zawsze Mateo robi. Jeśli wyjdziesz z gry, wyślę ci pięćdziesiąt złotych, po prostu, krótka piła. Także donajcik, ale nie od Mariusza Krawężnika, bo tutaj może się domyślić. Matmlex, kurwa. Też może się domyślić, ale to będzie bardziej, mniej prawdopodobne, jak wyjdziesz z gry i trzeba jakiś błąd ortograficzny popełnić. Jak wyślę ci pięćdziesiąt z... Kurwa, tu się nie da błędu popełnić. Wyślę to blikiem, bo boję się, że jak wyślę PayPalem, to przyjdzie mu powiadomienie i on skuma. Dobra, zobaczymy, czy wyjdzie z gry. Jestem mega ciekawy, serio, jestem mega ciekawy, czy wyjdzie z gry.
Ucieknę ta. O, no i to.
Czy da radę?
Jeszcze Brimstone był dziesięć.
Czy psycha mu nie siądzie?
A, a...
Dobra, stara.
Kliknąć do góry ścianą, tego się nie...
Stara.
Matlex, trzy złote. Jak wyjdziesz z gry wyślę ci pięćdziesiąt złotych pozdrawiam, twój fan.
Dzięki Matlex za trzy złote. Jak wyjdziesz z gry, wyślę ci pięćdziesiąt złotych.
Dawaj.
Wiesz co, stary?
Będę grał rankeda, nie rankedy. To co bardzo różnica.
Po, po, powiem ci, Matlex, tak.
O, dobrze, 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 zajebiście, to mi się podoba.
To jakie prawo
A jak wyjdę z gry, to mogę potem do niej wrócić, czy nie?
To nie C S, nie możesz.
Nie rób tak.
Ale w sensie, no nie dostanę bana, jakbym wrócił ten?
Chyba, chyba nie możesz wrócić, tak mi się wydaje.
Ale jak na przykład kogoś wyrzuci.
Możesz, ale po co? On i tak ci nic nie wyśle.
Dobra, dobra, zajebiście.
Dobra, ale zrobiłem to, żeby nie było.
Ale dostaniesz, ale dostaniesz kurwa bana.
Nie dostaniesz, <laughs> zamknij się tam.
Nie dostanę, bo wrócę. Wyszedłem.
Dobra, krótki, treściwy donate, zrobił, wyszedł z gry, dotrzymał słowa, więc ja tutaj też dotrzymuję obietnicy. I zobaczymy zaraz, czy, czy tamten już na parkingu pali tego kapora, bo jestem mega ciekawy.
Dobra, tam jedna w tą czy w tą to się nic nie stanie. Ale wyszedłem, żeby nie było.
Plecy masz. Plecy.
Chodzi big money, zrobić big money.
Robię...
Twoja suka patrzy w lustro, widzi
Kasztany!
<laughs>
A, Nester! Nester!
Fiutami, dupą zasłoniłam
Bardzo dziękuję. Mega dziękuję ci, Nesterku, za...
jeden złoty. Tak ma być. Pozdro byku uśmiech.
Tak ma być. Dzięki, Nester, za pięć dyszek.
Nie ma za co, stary.
Pozdrawiam. Śle całuski. Bardzo ci dziękuję, Nester.
Ale nadal przejebałeś, Piotrek.
Ale to nie zmienia faktu, że muszę tą rundkę ugrać. Dzięki, Nester, kocham cię.
Wyszedłeś mi prowizję dziesięć złotych, bo ci powiedziałem, żebyś wyszedł.
<laughs> Spoko. Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam.
Ta, ale widzicie?
Czekajcie, kurwa, bo on pali!
Rutkowski, nie?
On pali, on pali laka!
Chciało mi się, kurwa. Akurat jak na złość teraz kurwa tu jadą chuje, nie?
Czekajcie. Nie no, to ten gość jest mistrzem.
No jeszcze mi tu kurwa skręć, nie? Ale będzie palony lak, bo już poszło kurwa, nie?
Dobra, zajebiście. Czekamy, czekamy. Ej, na tym streamie zaczęły się takie rzeczy dziać, że ja z chęcią wyślę większego donate'a niż tylko pięćdziesiąt złotych, naprawdę. Zajebiście, czekam na tego ziomala jego, bo jedzie jego ziomal chyba. Z tego co zrozumiałem. O, jedzie już, przyjechał Sadek? Ja pierdolę, co tu się dzieje? Nie no, ej, to jest niesamowite. Dobra, będzie palone, będzie palone, ja pierdolę. Serio, mam już blika przygotowanego. <laughs> Jezu, nie wytrzymam. Jest zajebista fura. Jak on jeszcze wsiądzie, to już będzie rozpierdol w ogóle.
Nie, no co ty, ja będę pal- smalił laka jak pojebany.
Szkoda opon.
Dobra, dobra, będzie, będzie zaraz delikatnie zesmażone.
Kurwa, tu jest dealer jak pięć złotych.
Zesmażona oponka.
Dobra, ja to kurwa jestem bardziej profesjonalny. Operator.
Ja pierdolę, dobra, wysyłam tego donate'a, wysyłam tego donate'a od razu.
Yy, bo mi kurwa... Pięć dych, chłopie! Od Nestera chyba, bo to Nester jest.
Siedem dych.
Ale jebie.
O, rozszyfrował, rozszyfrował mnie.
Co to za zapach?
Ale lak.
siedemdziesiąt złotych.
Siedem dych. Jebany. Teraz będzie bez kitu, essa kurwa.
Ha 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 byku, mega się uśmiałem, tarza się ze śmiechu, niesamowita reakcja. O samochodach też tak uważam, samochód dobry vibe, tam masz i nieźle P A L I L E S L A K A X D D D D uwielbiam cię, ha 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 rakieta.
Dzięki Nester za siedemdziesiąt złotych. Mówi, że dobry vibik jest.
Haha, rakieta. Kto jeszcze streamuje? Kto jeszcze streamuje? Ponieważ przypominam, że nasz dzisiejszy budżet to jest ponad trzysta złotych, plus minus. Pod poprzednim filmem było tysiąc trzysta łapek, więc powinniśmy mieć tylko sto trzydzieści złotych do wydania, ale postanowiłem, że od teraz każde sto łapek to nie będzie dziesięć złotych, a będzie to dwadzieścia pięć złotych. U Koksola nie byłem w sumie, a ma tysiąc subskrypcji, ma trzy osoby i ma złotówka równa się trzy minuty. I widzę, że tutaj stream sniping jest w C S-ie i się wkurwił chyba. Dobra, słuchajcie, jeśli on gra w C S a i zasłonił sobie ekran, to znaczy, że bardzo mu zależy na tym meczu i nie chce tego przegrać. A pewnie stream snipingują, więc wysyłamy teraz donata.
Mieliśmy i dlatego
Jak wyjdziesz z gry nawet na chwilę, wyślę ci pięćdziesiąt złotych. Dobra, wysyłamy i zobaczymy, czy wyjdzie na jedną rundę. Przypominam, że jest to bardzo ważny mecz, a on jeszcze żyje w tej rundzie, więc myślę, że się nie zgodzi. Myślę, że się nie zgodzi. Porno T V. Jeśli wyjdziesz z gry nawet na chwilę, to wyślę ci pięćdziesiąt złotych. O kurwa, wyszedł.
wyszłem. <laughs>
Dobra, dobra. Co prawda było to szybkie i przewidział to w idealnym momencie.
Taki challenge. Na pewno na dziesięć procent nie wyślesz, ale
A jednak wysłałem. Pozdro, byku. Dobra, będzie donate.
nie.
Uwaga. No, będzie i zasłonięty jest.
O kurwa.
<laughs> Nie spodziewał się chyba tego jednak.
Dzięki Nester za pięćdziesiąt pięć złotych. Co jest?
No mówiłem, mówiłem, że dotrzymam słowa.
To! Pozdrawiam odcinek. Pozdro.
Pozdro, pozdro, Koksolek. Piękna reakcja, więc tutaj dostał, że tak powiem, piękne wynagrodzenie. Oj, dobra, nie robię cięcia, nie robię cięcia, <laughs> nie robię cięcia. To jest, to jest najlepsze, co mogę teraz zrobić. Słuchajcie, Domix jest moim bardzo dobrym kumplem. E, nawzajem się wkurwiamy zawsze. Także zobaczymy, na ile złotych ma ustawione donate jumpscare i będę go straszyć. Będę go kurwa tak straszyć.
Nie, mi zaraz tu coś wyskoczy na... Zaczynam z nią bez zbędnych słów. Polewasz mini, masz fajną mini, nie...
Kurwa!
Nester. Dwa złote.
Dzięki, Nester, za dwa złote.
X D D D D D D D D.
Serduszko dla ciebie. Dzięki wielkie, Byniu. Dobra, jest plus, bo to nie jest straszny donate.
O kurwa, dobra, czyli jednak ma jumpscary. No to pobawimy się teraz z Domixem troszeczkę. Dobra, czekamy na jakąś fajną chwilę.
Jakiego?
Zawsze chciałem to robić, zawsze wy mi to robicie. Pierwszy raz ja to komuś mogę zrobić.
Dole, ale to jest głośne.
Nester. pięć złotych. Gdzie są J U M P S C A R E?
Gdzie są jumpscary? W piście twojej. Zostaw mnie. Dzięki za pięć złotych, serduszko.
A. Dobra.
Kurwa, Nester.
Zaraz sprawimy, że pan Domix będzie mnie miał dość.
Nie idę tam. Nie ma takiej opcji.
Nester. dziesięć złotych. X D D D D D.
Kurwa. Pierdalaj, popłakałem się. Popłakałem się teraz. Kurwa, mam łzy w oczach.
Ja pierdolę, zawsze, zawsze o tym marzyłem, serio. Nawet nie wiecie, jak czekałem na to, żeby kogoś... Dobra, uwaga! Teraz muszę wyczuć idealny moment, muszę wyczuć idealny moment. Ja pierdolę!
Nester.
Co on ma w ogóle, kurwa, ustawione?
dwadzieścia trzy złote. Teraz ja mogę cię postraszyć.
I co on ma, kurwa, w ogóle za ustawione dźwięki pojebane?
Ała. Moje uszy. Dzięki, Nesterku. Dziękuję ślicznie za dwadzieścia trzy złote, ale mnie nie strasz, bo się boję. Uwielbiam cię so much, ale nie rób tego, co robisz.
Dobra, teraz będzie dobry moment, żeby go wystraszyć.
Nester. dziesięć złotych. Jakie ty masz pojebejn D Z W I N K I X D D D.
Nie, no ten chłop jest niesamowity.
No co ty nie powiesz? Kurwa, ła, moje uszy. One krwawią przez ciebie. Autentycznie.
Ogólnie chwilę popisałem z nimi na czacie, odwróciłem ich uwagę, także teraz jest idealna chwila, żeby zajebać donate'a.
Mam notatek, mam skrzynkę, mam aparat, jakieś pierdółki. Tu jest ciemno jak w dupie u...
Dobra, idealny moment. Myślę, że tu skupienie już wleciało.
Nester. dziesięć złotych siedmiu groszy. Żaden K U R W a koniec.
Zostaw mnie! Proszę cię! Co ja ci zrobiłem? Naprawdę, Filip. Naprawdę, co ja ci zrobiłem? Ty nie masz co z pieniędzmi zrobić?
Nie no, mi się go fajnie straszy.
Obiecuję, że ja już ci nic nie zrobię. Zrobiłeś, nic ci nie zrobiłem, dopiero ci kurwa zrobię. Jak będziesz miał nocne spanie, to ci takie donaty głosowe będę nawalał, że...
Nester. dziesięć złotych.
Chuj ci w...
Jak się czujesz?
Zajebiście. Naprawdę świetnie się czuję, bo nie wiem, co mam zrobić w tej grze. Tu mam jakiś notatnik.
Oficjalnie wysłałem ostatniego donate'a, bo ten odcinek i tak już mega długo trwa surowo. O wysokości trzydziestu złotych. Zobaczymy, czy może ma jakiegoś fajnego jumpscare'a ultra ustawionego. Miłym akcentem kończymy z panem Domixem na ekranie. Było mega śmiesznie. A, normalnego ma.
Zatryja na poznaniu, nauczyłem i pardon, kanikuły. Chłop na mnie wysłał prawie stówę, ja pierdolę, ty jesteś pojebany. Dziękuję, Nesterku, I love you so much, baby. Rewanżuję się pięciokrotną siłą, obiecuję. Serduszko dla ciebie.
Nie no, powiem wam, że fajnie, fajnie. Przyjemnie było podonatować. Wydaliśmy trzysta złotych właśnie.